Witam na konferencji prasowej po spotkaniu Wisły Sandomierz z Siarką Tarnobrzeg. Wynik spotkania 2-0. O komentarze do tego spotkania poproszę trenerów. Może najpierw trenera Siarki, pana Opalińskiego Grzegorza. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz.
No cóż mogę powiedzieć, no niestety, ale koniec rundy jest słaby w naszym wykonaniu. Przegraliśmy ostatni mecz, który też na pewno rzutuje na obraz całej naszej rundy. Przede wszystkim Wisła była zdeterminowana bardziej i dochodziła do sytuacji właśnie tą wolą walki, determinacją, której nam brakowało. Szczególnie w pierwszej połowie ta końcówka należała do gospodarzy, kiedy nie mogliśmy po prostu wybić piłki z naszego pola karnego i to, że wiatr wiał, to takie rzeczy, to też nie jest na pewno jakieś usprawiedliwienie dla nas. Kiedy wydawało się, że już w tej drugiej połowie lepiej weszliśmy w mecz, mieliśmy jakieś sytuacje, utrzymywaliśmy się więcej przy piłce, no to niepotrzebna strata w środku pola naszego zawodnika i straciliśmy pierwszą bramkę. No nic, nie ukrywam, że jestem na pewno bardzo zniesmaczony tą całą sytuacją, ale że tak powiem, zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję bardzo.
Trener Wisły Sandomierz, pan Rafał Wójcik. Panie trenerze.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszymy z tego, że w dobrych nastrojach zwycięstwem kończymy jakby tą rundę. Wiadomo, jest to początek jakby nowej. Dokładnie analizowaliśmy sobie grę Siarki. Wiedzieliśmy teraz, że mocno wyhamowała, jeśli chodzi o te wyniki. Chcieliśmy również przede wszystkim, bardzo nam leżał gdzieś tam na sercu, na wątrobie ten nasz pierwszy mecz, gdzie naprawdę zagraliśmy dobre zawody i mogliśmy wyjeżdżać z podniesioną głową po meczu. Natomiast wynik był wiadomo taki, że Siarka zgarnęła wtedy 3 punkty. Myśmy wracali z niczym i gdzieś tam i później już się te wyniki, że tak powiem, brzydko ślimaczyły. Nam dopiero gdzieś potrzebowaliśmy kilku kolejek, żeby tak na dobrą sprawę zacząć punktować. Ja się najbardziej cieszę, że te statystyki kończące jakby cały ten okres jesienny są na plus. Mamy dodatni bilans bramkowy. Te bramki, które straciliśmy, jest bramka na mecz i to też był jednym z moich celów, żeby po prostu przestać tracić bramki. Wiadomo, pozostaje, jesteśmy sportowcami, wszyscy, pozostaje niedosyt.
Kilka meczów, które rozegraliśmy, mogliśmy jakby zdobyć większą liczbę tych punktów i na pewno z tego chociażby tutaj nawet ostatni mecz z Puławami, ale mówię, tak się to wszystko poukładało. Na pewno te wyniki, które osiągaliśmy na wyjazdach, były bardzo dobre. Tutaj fajnie, że chociaż podreperowaliśmy troszeczkę te statystyki w grze u siebie. Na pewno nad tym mocno bolejemy, ponieważ no, kibice, którzy utożsamiają się z tym zespołem, przychodząc na mecz, no chcą przede wszystkim widzieć zwycięstwa u siebie. Tego na pewno w pewnym momencie braku. Ja się bardzo cieszę, że wiele ludzi mimo na przykład braku czy słabszych wyników doceniało to, co zespół robi na boisku, w jaki sposób pracuje, w jaki sposób zdobywa teren i tworzy te sytuacje. Wydaje mi się, że taką kwintesencją całej tej podsumowaniem tej rundy naprawdę niech będzie ten mecz. Oczywiście nie można tutaj w żaden sposób tłumaczyć to wiatrem, ale na pewno pomógł nam w tym, żeby w tej pierwszej połowie dzisiaj z impetem po prostu sporym atakować drużynę Siarki. W drugiej połowie no, ten impet na pewno troszeczkę osłabł, ale z kolei byliśmy skuteczniejsi, wykończyliśmy dwie akcje, zdobyliśmy dwie bramki, wiedzieliśmy po prostu, że każdy trener tak robi i tutaj też trenerowi się nie dziwię, bo ma gdzieś tam żelazną defensywę i ci, którzy dzisiaj po prostu wypadli, na pewno stanowią o obliczu tego zespołu i cały czas ciągnęli tak naprawdę ten zespół i punktował. Dzięki właśnie Kasperkiewiczowi, Dudzie czy Kapuścińskiemu oni praktycznie tam grali, a ludzie, którzy dzisiaj wyszli, wiedzieliśmy, że tam razem pewnie ze 180 minut zagrali. Więc zwietrzyliśmy na pewno szansę i tutaj też faktycznie ta determinacja była po naszej stronie. Natomiast no przede wszystkim chcieliśmy zmazać tą plamę, którą wtedy jakby daliśmy w Tarnobrzegu i po prostu jakby pozostawić po sobie dobre wrażenie, żeby jakby tych punktów było też na tyle, żeby móc spokojnie móc się przygotować do tej rundy wiosennej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania?
Panie trenerze, czy już wiecie, jak będzie wyglądała teraz zima? Bo na pewno trudna sytuacja finansowa klubu nie jest taka
Jak będzie zima wyglądała, to nie wiem, kiedy będzie śnieg w sumie, to bo trzeba by do meteorologa jakiegoś.
komfortowa. Ale nie, co będziecie robić w zimie? Czy już trener wie, jak czy będziecie?
Tak, plan jest oczywiście, to my jesteśmy, mówię, no, pod tym względem no, staram się być za wszelką cenę profesjonalistą i jeśli chodzi o sparingi, gry kontrolne plus plan treningowy jest już ułożony, natomiast na to oczywiście czekamy też na jakieś decyzje tutaj zarządów, władz miasta, które muszą tutaj jakby zagwarantować chociażby możliwość trenowania, bo wiadomo, że nie ma niczego za darmo. W tym momencie wszyscy wiemy doskonale, jaką mamy infrastrukturę w Sandomierzu, jeśli chodzi o te boiska i trzeba po prostu się tułać po tych okolicznych miejscowościach, gdzie ktoś nam może udostępnić za pieniądze oczywiście boisko, żeby móc trenować. Są zawodnicy, którzy pracują tak naprawdę. Chciałbym to wszystko zgrać oczywiście i też z niecierpliwością czekam, aż się to wszystko na tyle poukłada, że będę mógł zawodnikom konkretne informacje przekazać kiedy, bo taki plan zazwyczaj to robiłem dokładnie do pierwszego meczu, włącznie z godzinami, ale to nie jest nic nienaturalnego i każdy trener takie rzeczy przygotowuje, natomiast są tutaj względy, że tak powiem, te właśnie finansowo-organizacyjne, nazwijmy to, bo na to muszą być wszystko środki zapewnione.
Można powiedzieć, że odkąd zaczęły się te kłopoty, odkąd zaczęło być głośno, to drużyna zupełnie grała, zdobywała te punkty i dużo lepiej grała niż na początku.
A powiem szczerze, to jest taki paradoks, nigdy nie można się tym sugerować i na to tak naprawdę patrzeć. Nikt nie powiedział, że gdzie indziej jest, powiedzmy, nie ma gorzej tak naprawdę, więc też patrzymy na siebie. Oczywiście na pewno jest ten element psychologiczny, że w sytuacji, gdy są problemy finansowe, no, gdzieś ta grupa ludzka przeważnie się zbliża do siebie. Myśmy nawet jak pojawiały się jakieś pieniądze, tam chłopcy to dzielili między sobą, ta komunikacja następowała i tak naprawdę każdy gdzieś się zbliżał tak, do siebie. To też było widać oczywiście na boisku, ale też trzeba sobie powiedzieć, że dojście chociażby tutaj, o co walczyłem, Tomka Wojcinowicza czy Darka Brągiela, na to też oni potrzebowali chwilę czasu, żeby to wszystko się jakby zgrało, ale pozycja tutaj chociażby czy Patryka Wilka i Wojcinowicza, gdzie dali nam kilka meczów po prostu bez utraty bramek. Bardzo dobra postawa też Szymka Pietrasa, gdzie ten początek miał taki gdzieś tam gorszy i też zdarzały mu się gdzieś błędy. No, spowodował, że no, przestaliśmy przede wszystkim tracić bramki, a to jest ogromny kapitał, jeśli chodzi o później o budowanie wyników i swojej pozycji w tabeli.
Jeszcze do trenera Siarki jedno. U nas można powiedzieć, że jest odwrotnie, że miasto pomogło klubowi, a wyniki wręcz no, nie szły za tą sytuacją w klubie pieniężną. No i jeszcze trener, jakby trener tak podsumował może tą rundę, bo na pewno jakieś rozczarowania względem zawodników, bo to chyba kibice wszyscy widzieli, że niektórzy zawodnicy mieli bogate CV, a
No myślę, że rozczarowania są w stosunku do wszystkich. No też nie można tutaj, jakby to powiedzieć, nie mam zamiaru na forum obwiniać tutaj poszczególnych zawodników. Każdy z nas ponosi odpowiedzialność, na pewno ja przede wszystkim, następnie zawodnicy. No i z pewnością będziemy musieli po prostu podejmować jakieś decyzje, prawda? No, mamy tą świadomość, że nie wszystko wyglądało tak, jakbyśmy sobie życzyli. Ja tutaj, broń Boże, nie chcę się tłumaczyć, że budowa drużyny to jest pewien jakiś proces, no ale no, rozegraliśmy 18 meczów i po prostu tych punktów zdecydowanie powinno być więcej.
Kilka bramek, można powiedzieć, że straciliśmy w takich okolicznościach, jakie nie powinny nam się przytrafiać. No ale tak jak mówię, no, na pewno będziemy musieli podejmować decyzję i zadać sobie pytanie, w którą stronę mamy pójść, prawda?
Z jakiego powodu dzisiaj nie było Adriana Gębalskiego nawet w składzie rezerwowych zawodników?
No dlatego, że od kilku już można powiedzieć tygodni Adrian no nie jest w drużynie, no i tak samo nie było go w dniu dzisiejszym w kadrze meczowej. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Kłaniam się.
Do widzenia, dziękuję.